Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w piątkowe słoneczne popołudnie. Mam nadzieję, że Państwo już odbyliście wszelkie spacery, a teraz wróciliście na obiad do domu i przy okazji będzie można z nami zarobić pieniądze, jak i zaplanować wakacje, bo będziemy, proszę Państwa, próbować w tym strasznym chaosie odszukiwać polskie miasta. Dobrze? Zerknijcie na to. To jest troszkę odstraszająca zagadka tak na pierwszy rzut oka, dlatego płacimy od razu 500 zł. Proszę Państwa, trzeba podać miasto z koperty. Tak przed chwileczką reżyser włączył mi tutaj tę zagadkę i mówi, o zobacz Anka, tutaj weź, zobacz polskie miasto jakieś mi podaj. Mówię, no chyba zwariowałeś, że po prostu ktoś będzie chciał na to patrzeć. Proszę Państwa, szczerze mówiąc, tych miast jest tutaj chyba bardzo niewiele, kilka dosłownie, więc to jest zachęcające. Jest to gra na rozgrzewkę, żeby Was skoncentrować troszeczkę. Mam nadzieję, że uda się pierwszej osobie trafić w miasto z koperty. A Państwo szukajcie propozycji, a ja przypomnę zasady naszego programu. W programie mogą brać udział wyłącznie gracze pełnoletni. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możecie się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacicie za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie łączy ze studiem. Aby dostać się na antenę, chyba proszę Państwa, czy ktoś tu widzi jeszcze jedną nazwę miasta? Bo mi się wydaje, że wszystko wymieniliście. Wszystko, co tutaj mogło być. Kielce, Ełk, Toruń, Kołobrzeg, Białystok, Sopot, Żary, Opole, Tarnów. Za te ostatnie miasta płaciliśmy nagrodę pocieszenia po 500 złotych. Ale teraz to już chyba o nagrodzie pocieszenia nie ma co mówić. Proszę Państwa, chyba dlatego też i 4400 płacimy za miasto z koperty, no bo naprawdę, no wystarczy spojrzeć na tę zagadkę, żeby przyznać mi rację. No tutaj ja to nie widzę części z tych miast, które Państwo już wymieniliście, a co dopiero jeszcze coś nowego. Czy ktoś ma jakąś nową odpowiedź? Czy ma ktoś jakąś jedną nową odpowiedź? Bardzo, bardzo gorąco zapraszam do telefonu. Kochani, ogromna szansa na strzał za 4400 zł. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pani, udało się pani znaleźć jeszcze jakieś miasto?
Tak.
Prosimy.
Katowice.
Czy to możliwe, że nie widziałam ja? Tak? Reżyser krzyczy tak. Brawo dla pani. Pół tysiąca dla pani. Pół tysiąca dla pani. Są wśród tych liter Katowice. Brawo. Nieprawdopodobne.
Proszę, nie mogę. Jeszcze jest jakieś miasto? Jezus Maria. Bo widzę, że reżyser jest <laughs> w grubej desperacji. 5200 zł. No, powiem szczerze, że z tą wiosną <laughs> no, tam reżyserowi rzeczywiście <laughs> wąż wyszedł z kieszeni. <laughs> Proszę Państwa, płacimy naprawdę duże pieniądze, naprawdę duże. Powiem szczerze, że dawno takiej nagrody nie widziałam. No, grubo. No to robi się tak naprawdę poważnie. 10 nazw miast znaleźliście. Ja szczerze mówiąc miałam nadzieję, że uda nam się tę zagadkę w ciągu paru pierwszych tam chwil załatwić. Proszę Państwa, czy ktoś chciałby dzisiaj w piątek, końcówka marca, trafić 5200 zł? Przypuszczam, że wszyscy odpowiadają tak. No nie powiem, ja też bym chciała. Spróbujmy się skupić na zagadce, dobrze? Bo to jest... Były już dzisiaj takie telefony, że ktoś dzwonił, ale nie miał odpowiedzi. Nie miał żadnej znalezionej nazwy miasta. Bo to nie jest łatwe znaleźć tutaj nazwę miasta. 10 takich nazw Państwo już znaleźliście. Jest jeszcze jedna, na pewno jest jeszcze jedna, bo koperta jeszcze tu wisi. I 5200 proponujemy. To jest zbieg okoliczności, naprawdę, no, zbieg okoliczności, że wymieniliście te nazwy, a tej jeszcze nie. Proszę Państwa, ta nazwa mogła zostać podana jako jedna z pierwszych. Tej gry mogłoby już od dawna nie być. Tymczasem doszliśmy do takiego etapu, że ja nie wiem, czy dalej w ogóle warto grać, bo 5200 zł płacimy za miasto i cały czas czekam na telefon. I widzę, że trudno wam idzie, że nie macie pomysłów. Przed chwilą 500 zł za Katowice. Ja nie wiem, gdzie tu można znaleźć Katowice, naprawdę, ale reżyser potwierdza, że są i 500 zł zapłaciłam. Taki, no, jakiś taki szalony ciąg liter, wklejone są nazwy miast. Literka obok literki. To nie to, że bierzecie jedną literkę z pierwszego rzędu, drugą z trzeciego i tak dalej. Litery muszą być obok siebie. Miasto z koperty. 5200. 5200. Nie mogę się doczekać, aż powiem, że ktoś to wygrał, także zapraszam. Zapraszam, ale też z drugiej strony nie mam takiej wielkiej pewności, czy jeszcze ktoś widzi jakąś odpowiedź. Musi być, musi tu gdzieś być jeszcze jedno miasto. Pomimo tego, że mi się wydaje, że nie ma, bo ja nie widzę.
Znaczy na pewno jest, bo no jest koperta. To jeśli w ciągu paru najbliższych chwil Państwo nie odgadniecie, co jest w kopercie, to po prostu pokażę odpowiedź. No nie zapłacimy za następną zagadkę takich pieniędzy, bo tutaj no naprawdę w tej chwili zrobiło się trudno, bardzo trudno. Bo proszę zobaczyć, ktoś wychwycił przed chwilą Katowice. Ja nie mam zielonego pojęcia, w którym miejscu tutaj można było Katowice znaleźć, naprawdę. A można było. Także przypuszczam, że ktoś z Państwa jeszcze jakąś jedną nazwę ma. Jest ogromne prawdopodobieństwo, że jest to nazwa z koperty, także proszę dzwonić. Jeśli tylko masz jeszcze wyszukaną wśród tych liter nazwę kolejnego miasta, proszę dzwonić, bo nie będziemy tego długo ciągnąć. Ja za takie pieniądze no nie będę czekać i prosić, żeby ktoś zadzwonił i zabrał 5200 zł. 10 chwil, proszę Państwa. 10 chwil. Jeszcze jedna nazwa. Jeszcze jedna nazwa. Być może jest to nazwa z koperty. Czy znalazłeś wśród tych liter jeszcze jedną nazwę polskiego miasta? Proszę Państwa, nie szukamy nazwy, nie wiem, z Tajlandii, czy nie wiem skąd, z Chin, prawda? To są polskie miasta, czyli Państwo je znacie, znacie na pewno jakoś. Można je znaleźć. 5200 zł. Kielce, Ełk, Toruń, Kołobrzeg, Białystok, Sopot, Żary, Opole, Tarnów, Katowice. Ja z tych wszystkich miast byłam w stanie wychwycić Kołobrzeg i co ja jeszcze widziałam? I Białystok widziałam. I Toruń. A wy znaleźliście ich tyle. Czyli jest szansa, że ktoś jeszcze coś widzi, że to, że ja nie widzę w tej chwili kolejnej nazwy, to nie znaczy, że Państwo też jej nie widzicie. Ktoś prawdopodobnie ma jeszcze jakąś nazwę i mamy 8 chwil, żeby tę nazwę od Was wydobyć. 5200 zł za nazwę z koperty, 500 zł za każde nowe miasto dobrze wychwycone wśród tego chaosu. Ogromne pieniądze, naprawdę. Byleby tylko ktoś jeszcze się zgłosił i podał jakąś... W kopercie Buk! Czy ktoś widział miasto Buk? Było. Pani wygrywa 500 zł. Ja Państwu życzę pięknego weekendu. Do widzenia.